Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis 4. Ze mną jest mój serdeczny przyjaciel, najlepszy sojusznik Niedźwiedź, który właśnie przed sekundą przegrał bitwę. Hej!
<laughs> Tam przegrałem bitwę. To wszystko jest zaplanowane, ja ci to tłumaczyłem już niejednokrotnie, tak?
Zaplanowana strategia przegrywania wszystkich bitew, tak?
Tak, tak.
Okej, zrozumiałem.
Patrz, jaką ogromną rekrutację zrobił. O mój Boże, oni mają generała z trzema gwiazdkami z dupy! Skąd? Skąd nagle teraz?
Zaraz ci wszystko rozpierdolą. Zbieraj tych żołnierzy w kupę i musimy się z nim bić.
Ale jak? Kto im to dał? Kiedy?
Po prostu idą ci na twoją generalną armię, do Toledo idą.
Stanę w Madrycie i ich przywitam. Pokażę im madryckie przywitanie, kurwa. Gdzie są moje pałki?
Wzywaj tych żołnierzy, co stoją na granicy. Ja pierdolę, ty gałganie.
No biegnę z nimi, no. Myślisz, że oni co, coś teleportować będą jak w Offworldzie?
Ich król ma stary w ogóle wyjebane.
Kto to jest? Kto to jest, król?
Ale opierdalamy. Ale my opierdalamy pałkę po same kule.
Kto to jest? To jest Bóg! To jest Bóg jakiś!
Po same kule zsiemy.
To jest jakaś boska w ogóle inkarnacja Jezusa. To nie rozumiem.
Po same kule zsiemy. Dobra, może go teraz zabijesz w końcu. Wyślesz.
Wysyłam wszystko. Ale jak można być tak grubym, no? No nie dość, że...
Goń go, zmasakruj go, kurwa, chłopie.
Nie dość, że koleś ma w ogóle jakieś z dupy...
O, ale mam era 462 w końcu, dobrze.
Wkurwiłem się. Wziąłem quantity.
Nie miałeś quantity?
Nie.
Ja wziąłem już człowieku, ja już przestałem nawet walczyć z tym, wiesz? <laughs> Ja już mówię, nawet nie będę się wspierał ze sobą.
Czemu moja armia się zatrzymała? Go! Gońcie tych frajerów, widzicie, co tam się dzieje. I przygotujcie się do kolejnej wojny. Musimy wypowiedzieć wojnę temu gałganom.
O!
Co?
Moje nacje kolonialne przejmują francuskie kolonie.
Dobrze.
Intrygujące, co?
Tak. Zrób coś z tymi Mali w tym Mali. Ja się zresztą zajmę tutaj sam. Postaram się, ale nie zawiedź mnie, zakończ sprawę Mali. Po raz ostateczny rozwiąż sprawę żydowską w Mali.
Chłopie, ja tam muszę wysłać żołnierzy. No w tym momencie ich nie mam, bo mam sporo strat. Bo walczyłem z tobą, bo pomagałem tobie na lądzie, bo potrzebowałeś mojej pomocy na lądzie. Więc nie mogłem walczyć w Mali. Ergo w tym momencie muszę zaczekać, aż mi się zregeneruje manpower, więc nie mogę ci pomóc w tym momencie w sprawie Mali. Rozumiesz?
Nie. Nie obchodzi mnie to.
Powiedziałeś wojnę Mali, czy wypowiedziałeś wojnę Francji?
Mali.
Potrzebuję 13 tysięcy ludzi, żeby mi się odnowili. Dostaję obecnie 320 na miesiąc. To jest mniej więcej moje wyjaśnienie dla twojego żądania terytorialnego.
Mają takiego Boga na tym w ogóle. Ten koleś. Kto to jest? Kim jest ten Ludwik de Valois? To jest ten 16? Ten w słońce? Kto to jest?
Możliwe.
On rzuca granatami w moją armię.
Skoro de Valois to jest dynastia Walezjuszy, ci co byli u nas. Tu akurat nie było przeskoku do domu burbońskiego.
Matko boska. Za co ja się w ogóle... Dlaczego tak się dzieje?
Znaczy, wstaje nam właśnie trus ze wszystkimi nacjami, które nam miały koalicję z nami wcześniej. Czy na ciebie, nie ze mną, no, gdybym miał być szczery.
Tak.
Aha, dobra, jakich mam rywali?
Moje armie.
Ja mam jakich.
Przybądźcie moje armie.
Gdzie są moi dyplomaci?
Ja mam tego trusa. Francja, Spain, November. Dobra, November. Jeszcze miesiąc, dobra. Miesiąc i wypowiadam wojnę.
To smutne Mali, bo dlaczego oni są tacy potężni? Ja tego nie pojmuję, ja powiem wejść, zmasakrować, powiedzieć im do widzenia. A oni są tacy potężni, są potężne. To jest największe zagrożenie dla mojego imperium, Mali.
No bo nie załatwiłeś tej sprawy odpowiednio szybko, przyjacielu.
Siedzi taki wódz Mali i on mówi, i co, imperatorze?
Co teraz?
<laughs> Co? Zachciało się.
I co teraz, niedźwiedziu?
No.
Porobiony.
Co się bije? Laburt upadło, dobra. Laburt upadło, to jest
Poradziłeś sobie czyżby z Francją? 29, 36 tysięcy idzie w lukę. Pomóż im z Langwedocji. Langwedocja.
Widzę, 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 spoko.
Langwedocja.
Wysyłam tam wszystko.
Misiu, nagrywam. Co się stało? Bo moja dziewczyna, słuchajcie, moi drodzy, gra teraz w Europa Universalis i się uczy. Co się stało, słońce? Kto się bije?
Pewnie Mali. Mali zawsze bije.
Nie krzycz, bo nie słyszę, co? No, spauzuj grę. No i zobacz, jaki to kraj. <laughs>
Profesjonalizm widzę.
Oczywiście, że profesjonalizm.
Profesjonalizm widzę.
Wiesz, jaka jest różnica z profesjonalizmem naszym? Że ja przynajmniej mam dziewczynę.
O, tyś! O, nie, to jest już koniec w ogóle przyjaźni.
Dziękuję.
Traktowałem cię jak przyjaciel, jak sojusznika, bo przyjaciel za dużo.
GG!
Co się stało?
GG! No śmieję się z ciebie.
O, no.
<laughs>
<laughs> Wypowiedziałem wojnę temu, Nguyen.
Czemu? Ty wygraj najpierw jedną wojnę.
Bo w przeciwieństwie do ciebie ja myślę.
To może wygraj jedną wojnę. Co ty o tym myślisz?
Nie, nie, przyjacielu, ja myślę, ja używam mózgu. Ja wiem na przykład, że takie coś, że no, cisnę Nguyen, które nie istnieje, wasalizuję go militarnie i zwracam mu kory, które, od Francuzów, z którymi teraz prowadzę wojnę.
Tak? I na czym polega to twoje użycie mózgu w tym momencie? No. No. Dobrze, no. Nawet powiem, że nie jesteś aż takim gównem, bo ma to sens.
No ma to bardzo duży sens. No, wbili się we mnie znowu Francuzi, ja pierdolę z dupy, ogromna armia w ogóle. Oni nawet nie walczą, oni masakrują moje wojska, naprawdę. Oni tak stoją, patrzą się te wojska i rzucają jakimiś granatami, nie wiem, czołgi w ogóle, nie wiem, pokazują na jakieś Rudy 102 wyjeżdża, rozpłaszcza te moje armie, nie wiem, co tam się dzieje. Tylko sobie tak to wyobrażam, bo to nie ma innej opcji. Jak tak można? Jak tak można? Jak można być tak grubym? Czy załatwisz tę sprawę z Mali?
No, wątpię.
Kiedyś? Masz podobno te transportowce, budowałeś je.
Budowałem je, no. Tylko nie mam teraz manpowera, bo potraciłem ich na twoich bezsensownych walkach z Francuzami, gdzie dostawaliśmy w pizdę i krzyczałeś, ratuj mnie!
Jesteś małą mrówką na YouTubie, kiedyś runiesz wraz z podestem.
Co to za w ogóle sformułowanie? To nawet nie była obraza, nawet nie wiem, co to było.
Nie znasz tego. Jak możesz nie znać?
Nie znam tego, no w dupie cię mam.
Jak można nie znać pasji Gimpera w ogóle?
Nie wiem, no po prostu nie znam może? Nie wiem, nie.
Jak można? I ty się nazywasz jego przyjacielem w ogóle? Nie, ja nie wiem.
No tak, ja jestem jego przyjacielem, nie muszę się masturbować do jego utworów.
A skąd ty wiesz, że się masturbuję? Ja nie masturbuję, ja mam od tego ludzi.
Strzelam.
Mam od tego ludzi, którzy to robią.
Tak?
Tak, za mnie. Jest śmiesznie.
Mama?
Tata. Przychodzi z takim ogórkiem, kiedy się kąpie.
<laughs> Okej.
I mówi, to it's playtime.
Zwyrodnialcy.
Okej, Gojan właśnie żegna się ze swoją niepodległością. Chwileczkę, zatrzymam.
Pięknie, coś udało ci się w końcu wygrać. Tak, to chciałeś powiedzieć?
Tritis, będziesz moim wasalem, oddaj mi wszystkie pieniądze tego świata, aż 17 dukatów, to widzę, że... O, to nie, to... No nie, to chwila, to po prostu... Ja nie wiem, to 17... Ja nie, czasami się teraz, wiesz, teraz zatrzymałem, bo nie wiem, na co to przeznaczyć, to 17 dukatów, nie? Bo to jest...
No, ale co zajmie... Aha, tą Gujanę zajmujesz, dobra, łapię. Słuchaj, Francję oblegaj całą. Jak uda ci się oblegać całą Francję, to wówczas oni dostaną tak gigantyczny war exhaustion, że będziesz mógł ich spisować. I wtedy Mali pozostanie same. Wówczas możemy oblec całe Mali i tak samo ich zrównać z ziemią i dojebać ich war exhaustion, żeby wybuchli w końcu.
Mali, największy wróg cywilizowanego świata.
Tylko konsekwentnie, tylko tą wojnę trzeba konsekwentnie przeprowadzić, no nie? Tak na moje.
No dobra, no to będę okupował wszystko i będę zaczął kory.
W tym momencie już mam, przyjacielu, 16 transportowców, dorabiam jeszcze troszkę ich i niedługo będę mógł tam wysłać 20 parę tysięcy do tego Mali. Jak już ustanowię jeden przyczółek, to będziesz mógł wysyłać tam żołnierzy do mnie, nie?
Żadnych żołnierzy tam nie będę wysyłał, to jestem zajęty wojną z poważnymi zagrożeniami.
No właśnie, jak zamkniesz Francję.
Ej, Aztekowie chyba mnie odkryli, bo dostałem na nich casus belli. To ja odkryłem Azteków.
Mhm. Francja, mój drogi, ma 3000 manpowera, jest na widelcu.
Dlatego ją rozbiorę na części pierwsze.
Dobra, wypowiadam w takim razie wojnę Mixtekowi, jak nie masz co robić.
Ale że w ogóle Francja ośmieliła się moją Gujenę zaatakować. Moją Gujenę. No i nie, no i znowu idzie ten generał w ogóle, kto to jest?
Kurwa, znowu zjebałem, wypowiedziałem znowu wojnę bez casus belli, jak grubym trzeba być. Chuj mi w ryj.
I ze mnie się śmieje. Matko Bosko, nie no, ja mam 42 tysiące żołnierzy przeciwko 25 i oni wytrzymują to. Ja ich otaczam masą i mam większą dyscyplinę, a ten król i tak mówi nie. Że nie, bo on... Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Jakie on rozkazy wydaje tym swoim żołnierzom, że oni takie bonusy dostają?
Nie wiem, przyjacielu.
Co może robić na tym polu bitwy? Nie wiem, stójcie w szyku? Nie wiem.
Trzymać szyk, trzeba bronić bestii Kodo, to jest rozkaz.
Dokładnie. No nic innego nie ma opcji w ogóle.
To jest rozkaz.
O co tu chodzi?
To jest rozkaz, mój drogi. Mhm.
W ogóle mam kupca, który nazywa się Ignacio.
Weneckiego? <laughs> Fajnie, śmieszne imię.
No, takie śmieszne.
A wiesz, że mam jeszcze 11 kupców?
Super.
Tak, jeżeli chcesz o tym rozmawiać.
Mów mi więcej, mów mi więcej.
Będę.
Będę kolektował sobie z handlu Bordeaux chyba.
Wadżu.
Dlaczego handel Bordeaux jest taki biedny?
Bo jest generalnie tam mało prowincji, które mają mały zwykle trade power. Jest w sumie tylko jeden, dwa są estuary tylko. Nie ma chyba żadnego important center of trade, jeśli się nie mylę. No generalnie dupa.
Ten król francuski, on wiesz, on idzie, nie ma 10 tysięcy żołnierzy. Ucieka z tymi 10 tysiącami żołnierzy.
No.
Dochodzi do jakiejś tam prowincji w ogóle na zadupie swojego kraju i wraca z 30. On tam znajduje ludzi, którzy czekają tylko na to, aż on tam przyjdzie i on ich zmobilizuje do akcji.
Okej.
Takie, jesteśmy tutaj.
Zajebiście.
Zajebiście, brachu. Dobra.
To jak druidzi szponów w Warcrafcie.
Regiment cost 10%.
Takie po prostu poszedł, obudził druidów w kurhanach. Przybyli, połączyli siły, no.
Zajebiste.
Jak można tak robić? Nie, nie, nie idźcie tam.
Zajebiście, brachu.
No i oni pewnie się teraz mnie wbiją, z racji, że mają przewagę liczebną i generała, który jest, kurwa, no i mają minusy, ale nie jest tam, kurwa, przez rzeki, na szarży przebiegają. No i nawet ich nie tknąłem. Nawet ich nie tknąłem, oni mnie po 1000 biją, ja ich po 40. Oni mają minus. Mamy tę samą technologię.
Oni się rozjebali?
No, wbili i rozjebali. Nic nie było, nic nie zostało. Ja nie wiem, gdzie jest problem, po której stronie leży problem, bo ja mam imba technologię, imba ideę, a oni i tak, i tak mówią mi nie.
Nie wiem czemu, ale znajduję to w tym to bardzo śmieszne.
Nie jest śmieszne. Mali podbija, Mali tak bardzo mną gardzi, że sobie wypowiedziało wojnę Jolofowi. <laughs> Stwierdziło, że nie będzie czekać, że tam przybędę.
W sumie, gdybyśmy tak się nad tym zastanowili, to ja wypowiedziałem w tym samym czasie wojnę Mixtakowi, nie?
Super. Ignacy.
Co tam?
Już nie chcę dłużej walczyć.
Z murzynami?
Niech oni dadzą mi spokój. Co oni ode mnie chcą?
Wiesz, już mam świadomość, dlaczego nagle mogłem stracić stabilność, bo jestem gałgankiem i wypowiadam wojnę nie, wypowiadam nacji, która jest jednocześnie jest subjectem nacji, który, bo oni tam mają ten system subjectów. Dlatego tracę, ja nie mam dla nich, ja nie mam na nich Colonial Expansion CB. I nagle teraz się zorientowałem, dlaczego za każdym razem traciłem tych, a dobra, no. No, tego.
Gdzie jest moja armia? Czy ona jeszcze istnieje? Czy w ogóle jakakolwiek armia istnieje? Czy on zmasakrował już wszystkie armie tego świata, ten głupi? Tak! Zmasakrował armię Luki, zmasakrował armię... Czy Luka w ogóle spisowała? Czy mi się...
Luka ma 28 tysięcy, jeśli się nie mylę. Stali na boku i dostali chyba w pierdol.
Zostali w pierdol i spisowali. O, oni mają... Nie! Nie!
Mogę wysłać ci moje 21 tysięcy żołnierzy, jeżeli to ma ci pomóc.
Build all mercenaries. Gdzie to jest? Dlaczego nie mogę wszystkich dawać mi wszystkich najemników tego świata? Wszystkich! Francuskich, wszystko! Jak grubym trzeba być?
Masz, przyjacielu?
33 tysiące. 33 tysiące.
Pomogło?
Ja wiem. Z wiadomych przyczyn nie mogłem skorzystać z tej opcji, żeby wszystkich najemników świata zbudować.
Dobra. To spisowo z Mali.
Kto?
Francja ma minus 11, mam 11 worek zaszczyn, stary, to wiesz, generalnie warto wykorzystać, tak na moje.
Moja armia w ogóle na Paryżu stoi, czeka na wpierdol zapewne.
O, Lombok udało mi się całe.
Biegnij do Paryża! Wszyscy do Paryża! Nie, nie, no nie. On znalazł znowu druidów w ogóle uśpionych w kurhanach. Patrz, on na start 10 tysięcy, on samym spojrzeniem 10 tysięcy ludzi, tak jak stało 10 tysięcy ludzi w szeregu, zobaczy go, pff, nie ma. <laughs> Stań, nie ma.
To ustaw się w Woodsach jakiś, jeżeli chcesz się przed nim bronić, w jakimś Orleanie. No nie wiem, tak...
No, ale ja nie chcę się bronić, ja chcę okupować ten Paryż, jego ostatni w ogóle bastion. I oni nie mają połowy kraju i oni dalej mają w ogóle jakiekolwiek szanse. To jest... Jak to jest możliwe? Kto tworzył ten kraj? Kto tworzył ten kraj? Gdzie są w ogóle moje Węgry? Dlaczego Węgry stoją 24-tysięczną armią w Chorwacji?
Może mają cię wyjebane na ciebie, nie wiem.
Ej, wbijają się we mnie. Chodź, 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 chodź. Mistrzu!
Popauzuj grę, kurwa, no gałganie, no przecież ja toczę dwie wojny w jednym momencie, no.
No to <laughs> kto ci kazał tę drugą wypowiedź?
No bo jak nie, to Wielka Brytania ich zje, no. Znowu dostaniemy tam wpierdol.
Ale patrz jak on to...
No po chuj mnie tam wzywasz.
Ale patrz jak on zmasakrował, no tak!
Po chuj mnie tam wzywasz na taką walkę. Ty nie masz lidera.
Gdzie jest dowódca? Gdzie jest dowódca teraz?
Nie masz lidera, którego straciłeś. Ja tracę cały manpower, zaraz tracę, tylko dlatego, że masz jakąś posraną ambicję.
Tak.
Pieprzę to. Nie pomagam ci w tych kurwa walkach już. Chuj ci w ryj.
No chodź, no zostawił mnie, co za...
Walcz sobie.
No co za...
Pieprz, jesteś głupim głupkiem.
Jak grubym trzeba być, żeby mnie zostawić?
Jesteś głupim głupkiem. Nie umiesz toczyć walki, to się pieprz. Po cholerę wysyłasz po jednym żołnierzu do takiej durnej walki. Wytłumacz mi tego.
Nie wysłałem do durnej walki, oni się we mnie wbili.
To trzeba było skończyć, aż mu się skończyły morale, stanąć naokoło, jak on ma mało morali, to jego zaatakować. Dosyłając żołnierzy do walki, wysyłasz ich na flanking minusy, wysyłasz ich na wszystkie negatywne modyfikatory w tym momencie. A tak to inaczej byś go zaatakował, jak on miałby połowę morali. No kurwa, myśl, chłopie.
On jest Bogiem! On jest Bogiem!
Nie jest Bogiem, tylko do cholery ty nie myślisz.
Jest Bogiem!
No, taka jest różnica.
Jest Bogiem, zaufaj mi. Ja go flankowałem z każdej strony, on jest nie do ściśnięcia, to jest człowiek Bóg.
Taka jest różnica. A ty jesteś człowiek gówno, no jak tak już mówisz. No nie wiem, co ci powiedzieć więcej, no. Myśl zacznij.
Od razu.
Dosyłanie żołnierzy na pole bitwy to nie jest dobra rzecz. Lepiej zaczekać obok i poczekać, aż mu się skończy bitwa i dopiero wtedy wysłać żołnierzy.
I stracić 20 tysięcy żołnierzy?
I tak straciłeś, co za różnica.
No to ja straciłem tylko to 20 tysięcy, no reszta tam nie dotarła, cofnęła się.
No i dosyłałeś po 1000 i oni, każdy ten 1000 po kolei giną, no.
Nie.
Na tym się to zakończyło.
Ja widzę, że oni tutaj dalej są. O, proszę bardzo.
Aj, głupie to było.
To Mali byśmy w końcu ścisnęli.
I teraz jak ja mam manpowera, to się w ogóle pieprz, no. Mówisz, wysyłają do walki w Paryżu.
Po co ci manpower?
Jesteś atakowany, masz połowę morali straconych, oni mają bonusy w obronie, bo ich zaatakowałeś, nie wiem, czy zaatakowałeś, nie wiem, oni mają króla jakiegoś wyjebanego. No roluj tymi generałami chociaż, no.
<laughs> Staram się, ale uwierz mi, każdy kolejny...
Mali wysyła drugi raz White Peace'a ofertę.
Nie zrobisz tego.
Nie zrobię tego, no ale kurwa myśl, no na przyszłość.
Patrz, stoję w górach. W górach. Oni tutaj będą mieli minusy. A oni, ja i tak wiem, że się wbiją, <laughs> bo właśnie to robią, będą mieli minusy. I oni już na start, już na start masakrują moje armię. Kompletnie nic nie mogę zrobić. Nic. Mogę tylko teraz podtrzymać żołnierzy, liczyć na to, że to nie minusy. Nie, ni chuja, nie mogę nawet. Nawet tego. <laughs> Przeszedł przez te Pireneje, jakby się przekopał po prostu. Na nic nie spojrzał. Bunkry, nie bunkry. A chuj jebany.
Ach, clear offer. Oddawaj mnie ziemię, ty. Ty gałganie, ty w ogóle chodź tu, zapauzuj mnie to, bo mnie już zdenerwował.
Etniczne.
Jaką Francją trzeba być?
Dobra, może, nie wiem, jaki masz z nimi poziom bitwy, wojny, nie wiem. Minus 21 masz individual Warscore przeciwko nim, tak? Dobrze widzę?
Mhm.
Minus czy plus? On miał 13 worek, zaczną wybuchać, nie mnie. Dobra, spauzowałeś z nimi, co zrobiłeś z nimi?
Zabrałem im jedną prowincję, no nic więcej nie wziąłem, no kurwa, no, jak mają, no oni jeszcze dosyłali tych żołnierzy. Jak to jest w ogóle możliwe? To ja bonusów zapomniałem wyłączyć, czy jaki chuj, no generał trzygwiazdkowy?
Dobra, teraz chodź, bierzmy floty i płyniemy do tego Mali zawszonego, no bo to jest do chuja niepodobne taka gra.
Ja pierdolę. Gdzie jest moja flota? Nie mam floty w ogóle, z dupy gdzieś zatonęła.
Użyjesz mojej handlówki.
Nie wiem, czy można w ogóle.
Zatonęła w tej walce, użyjesz mojej transportówki. Allow armies. Dobra, teraz możesz wziąć sobie moją flotę teraz.
No już tylko też w międzyczasie buduję własną, tak dla
Podejdź żołnierzami teraz do morza i wyślij, żeby popłynęli do Mali. I wtedy powinni użyć mojej floty.
Dobra. Okej.
Dropnij się w swojej prowincji, odblokuj ją, żebym ja potem mógł używać tego jako fortu, bo będziesz musiał i tak inwazję zrobić. Teraz powinieneś, daj z Sewilli, weź zaznacz tę armię, co masz z Sewilli i daj, żeby popłynęła tam do twojego Mali.
Już będą szli. No klikam na Mali teraz, uwaga.
Armią samą, armią.
No tak, samą armią, nie da rady.
Musi to jakoś działać. A gdybym zrobił coś takiego, spróbuj teraz na nią wejść.
Że jakbyś był... Ja? No niezbyt. A może musisz postawić swoją armię, znaczy swoją flotę tutaj. Ej! <laughs> Mali się nam mi desantuje. Co jest?
Na Madeirę, na Madeirę, kurwa, poczekaj. Nie mogą mi tam się dropnąć. Rozpierdolę ich.
Nie, oni idą na Maroko.
Dobra, zjebałem im flotę. Nie możesz wejść na tę flotę?
Nie, nie mogę. Dobra, to ja zaraz swoją buduję, spoko. No, zaraz do nich popłynę. Grube grubasy w ogóle. Jak tak? Jak grubym?
A jesteś w stanie dostać akces przez Timbuktu?
Ale tam jest... W sumie... Przez Timbuktu. No i tak musiałbym na drugą stronę jakoś przetransportować.
Możesz się ładować do tej floty. Spróbuj wejść na tą flotę. Poczekaj, wpłynę do ciebie do Sewilli.
To może ja ci w ogóle dam ten. Że możesz do mnie wpływać.
Ja mam. Mogę. Spróbuj się załadować. Daj sobie attach to transport.
Okej, a może tak zadziała. A nie, nie mogę attach to transport. A jak teraz kliknę, też nie mogę. No nie, to poczekam, no zbuduje się flota.
No to jest...
Zaraz będę miał.
Dobra. Ach, panie niedźwiedziu.
Ach. Zyskaliśmy jedną prowincję w tej wojnie.
Fajnie.
Też się cieszę. Gałgańskie Węgry. Gdyby nie ta Unia z Węgrami, to wszystko się tak dobrze toczyło, ale nie zachciało mi się Unii z Węgrami. No ale po co mi ta Unia? W ogóle gdzie są Węgry? Gdzie jestem ja? Jak ja to połączę? Nigdy tego nie... Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? To jest ta Unia, to wszystko przez tę głupią Unię. W ogóle i twoja wina też, bo tak. Kogoś musi być, a nie może być moja.
Okej.
I kolejny Austria w ogóle. I kto wybiera tę Austrię? Kto tworzy tę grę? Gdzie jest paradoks, ja się pytam.
Okay. Wiesz co, Austria i Saksonia w sumie.
Jak tak można? Jak tak można?
Coś mi nie gra.
Gałgany ma...
Tu jest kolonia, dobra.
Całe te Mali, całe Mali zabiorę, po prostu nic z nich nie zostanie.
Ach, o tym się zapomniałem, już widzę.
Niech ta flota skończy się robić wszystko, wszystko zabiorę, wszystko.
Nienawidzimy wszystkich, Legia Warszawa. O, attached to transport. Ilu was tutaj jest? 6000, 4000. Kto tutaj robi kolonię? Wielka Brytania, skurwiele.
Gdzie?
No i w Indonezji robią.
Gdzie jest jakiś, kurde, dowódca w ogóle? Mali, żadnych pisów ci tutaj nie dam. Wódz Mali ośmiela się w ogóle mówić mi, że mam się poddać. Kumasz to?
<laughs> Się widocznie czuję dosyć pewnie.
Wódz Mali! Jak on się nazywa w ogóle? To jest... Jak on się nazywa? Mansa Mahmud III Keita. No, <laughs> kim on kurwa jest?
Dobra, płynie flota.
Dlaczego?
Dzielna. Tu?
Zmasakruj ich, Ignacy, za mnie.
Już płynę. Daj mi sekundę.
Ku chwale. Mam statki. O matko, mam statki. O, ale Jezu, ale ja im... Jak ja im najebię. Czekałem na ten moment milion lat chyba. Czy oni tam w ogóle jakieś forty mają? Czy zdążyli postawić? Mają dwa forty. Z czego jeden to ja im postawiłem.
<laughs>
Jak można?
Coś mnie w tym wyjątkowo bawi. Czemu mam too many diplo relations?
Wszystko przeciwko mnie. Wszystko.
Intrygujące. Wiesz, że dostałem 3 wasali?
Skąd?
Nie wiem, jakimś cudem... Aha, już wiem dlaczego.
Zabrałeś Inków?
Tak, tylko dziwnym jest, dlaczego Inkowie są liczeni jako wasal.
Mój król nie dożył tego wspaniałego desantu na ziemię. Umarł. Stwierdził, że wziął, weźmie i umrze. <laughs> Kto to widział? Kto to widział?
Bardzo skomplikowana sprawa, bo wydawało mi się, że wasale nie wliczają się już w limit diplo relations, nie? Czy się wliczają?
Wasale wliczają się normalnie.
Ach, nacje kolonialne się nie wliczają już, rozumiem. To jakieś trzeba by się pozbyć relation. Hiszpania?
Super sprawa.
Ach, dobra, już wiem, o co teraz się rozchodzi tutaj. Improve relation. Kto jest jeszcze moją dziwką? Aztekowie są moją dziwką? Nie. Zapotekowie są moją dziwką? Kurwa, kto jest moimi dziwkami teraz? Ach, tak. Nie tak. Tak. Aha, wy jesteście, dobrze, już widzę. Totonak, Tlaszkala i Kolima. Dobra, już widzę.
Super kraje.
Najlepsze. Najlepsi sojusznicy świata. Płyniemy do nich, czy nie? Jaki jest plan?
Ja tam już płynę. Oj, Doomsday się zbliża.
To czemu nie powiedziałeś mi, że płyniesz? Gdzie się dropujesz w swoich prowincjach?
No, ja tam nie mam żadnych prowincji.
Masz 3.
<laughs> Nie, ja się dopłuję u nich tam w Traksa. Daleko na północy, jak najdalej od ich armii.
Widzę, widzę.
Będę tam wysłał po 10 tysięcy żołnierzy.
Spoko, wysłałem 19 tysięcy.
I choćbym, kurde, miał się zestać wszystko z tego Mali. Nic nie zostanie. Nic.
Zajmij szybko, zajmij szybko to prowincję, żebym mógł tam wpłynąć.
Spoko. Staram się. Generał by się to jakiś przydał.
Dobra.
No i idą, no idą.
Zdążysz zająć to? Zdążysz zająć przed wyjściem?
Nie, nie zdążę. O, mam.
Dobra, robię dropa. Wchodzę do ciebie.
Tu drop. No, zmasakrują, ale jak ty się dropujesz, to ty ich dobijesz, no. Dobiłeś. Nie mamy tylko dowódcy, to trochę nas boli, ale oni mają chujową tą technologię.
A dowódcę 3-4 przypomnę ci.
Nie wiem skąd. Nie pytaj mnie, ja nie chcę wiedzieć nawet. Dobra, mogę tutaj dowódcę teraz dać.
Przyślij tu żołnierzy więcej, bo ja ci nie pomogę.
Płyną, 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 ciągle płyną.
Dobrze.
Mali.
Chociaż tyle.
To, nie wiem, czy nie zauważyłeś, ale od jakichś 6 odcinków to wszystko się toczy wokół tego jednego kraju. Mali.
Tak, to prawda.
Jest Mali.
I tak będą, że siadaliśmy sobie przy tym odcinku. Dobra, domkniemy ten odcinek dzisiaj już tam sobie to wojnę i będzie po wszystkim, nie? Powiedział kolega Ignacy i niedźwiedź nigdy.
<laughs>
Dobra, ale wiesz co?
Co?
Jedzie karetka w tle i to jest dobry znak, że właśnie jest już pierdol i jest już pograne dzisiaj. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Mam nadzieję, że się podobał. Klasycznie ode mnie byłem Ignacy, wy byliście wy, a ze mną był niedźwiedź.
Na razie obiecuję, że ścisnę to Mali. Wierzcie, bądźcie dobrej wiary i wezmę w końcu, będę miał tę Gujenę.
Tak, na pewno.
Już mam 3 prowincje z tego, co straciłem, więc spokojnie. I Sycylię wypowiem wojnie i ją odzyskam też.
Jasne. Dobra, już wolę iść Mikę uczyć grać, tak będzie lepiej. Dobra, <laughs> trzymaj się ciepło, widzimy się już jutro.
Nowa seria!
Cześć, pa, pa, hej.